Dzień dobry, dzień dobry. Witam w kurniku Kazika. Ja jestem Kazik, czasem lubię dawać w gazik, ale to nie teraz, dlatego że teraz porozmawiamy chwilę o kurczakach. Słońce już pomału zaczyna zachodzić. Ja nie wiem, czy to będzie widać. Spróbuję wam pokazać, choć tak jak mówię, nie wiem, czy mi się to uda, bo słońce już wysoko, właściwie nisko nad horyzontem. Chyba się jednak nie udało. Za krótka ręka, pomimo że kamera jest na statywie, na sticku, to jednak słońce już jest dość nisko. Ale to nic, bo ja i tak idę z kamerą do tunelu foliowego, bo dzisiaj, tak jak wspomniałem, a może nie wspomniałem, już nie pamiętam, będziemy gadać o kurczakach. Odpoczniemy troszkę od tematu automatycznego otwierania, do którego zresztą jeszcze wrócimy. Natomiast teraz chciałbym pokazać Wam kurniczek. Kurniczek, który wybudowałem tutaj w tunelu foliowym. Kurniczek dla moich kurczaków. Kurniczek wygląda, słuchajcie, tak. Zbudowany jest z takiej płyty wiórowej. Zdecydowałem się na wybudowanie tego kurniczka z dwóch powodów. Pierwszy powód to jest taki, że ja każdego wieczora wyprowadzałem kurczaki. Jak już się zrobiło ciemno, one się tutaj gromadziły razem. Wyprowadzałem je do tamtego małego kurniczka i każdego ranka musiałem z tego kurniczka przynosić je tutaj, do tunelu foliowego, w którym one sobie tutaj urzędują. Urzędują sobie tutaj, no bo wiadomo, na zewnątrz chłodno, na zewnątrz śnieg, a w tunelu foliowym zawsze to trochę cieplej. No i jest ziemia, ziemia, w której można pogrzebać. Zobaczcie, cały tunel foliowy, wszystkie grządki są dokumentnie przeorane przez kurczaki. Ja tutaj jesienią nawiozłem nawozu, jak sama nazwa wskazuje. Nawóz jest po to, żeby go nawieść i nawieść ziemię nawozem. Żarty żartami. Wracając do tematu tego kurniczka. No i one są już na tyle duże, że podczas przenoszenia ich z tego zewnętrznego kurnika tutaj do tunelu foliowego zaczęły mi po prostu uciekać. Zaczęły uciekać, a nie chciałbym, żeby uciekł mi któryś, nie wiem, do sąsiada na drogę. No po prostu unikając Wcześniej zapobiegam jakiemuś niemiłemu zdarzeniu. Kurniczek wygląda tak. Zrobiony jest z takiej płyty wiórowej, jak widzicie. Zbiłem po prostu taką skrzynkę, w której umieściłem grzędę i dla moich kurczaków mam nadzieję, że to póki co wystarczy. No właśnie, jesteście głodne, więc wieczorne karmienie, proszę bardzo. Proszę bardzo. Pszenica. Jesteście już na tyle duże, że możecie jeść pszenicę. Jestem ciekaw, jak te kurczaki wyglądają z waszej perspektywy. No bo ze względu na to, że ja widzę je każdego dnia, to tak trochę ciężko mi stwierdzić, czy one rosną, czy nie rosną. A że wy widzicie je dużo rzadziej, to wam będzie łatwiej stwierdzić, czy coś urosły, czy nic nie urosły. Jak to wygląda z waszej perspektywy. No ale jeszcze wracając do tematu kurczaków i wracając do tematu w ogóle tegorocznych lęgów. Ja cały czas się waham, cały czas nie mam jeszcze planów, nie wiem, czy będę kluł, a jeśli się zdecyduję na klucie kurczaków, to nie wiem, czy kluć kochiny, czy kluć nioski, czy kluć zielononóżki. Nie mam jeszcze sprecyzowanego planu w tym kierunku. A może się tak zdarzy, że w ogóle nie będę kluł kurczaków, no bo w tej chwili mam wystarczająco dużo kurek i kogucików, że na dobrą sprawę już nie potrzebuję ich więcej. Gdybym kluł, to pewnie tylko po to, żeby je sprzedać. No ale właśnie, żeby je sprzedać, ale za ile, żeby je sprzedać? No bo wyhodowanie kurczaka, chociażby do takiego wieku, jak te tutaj, wymaga mega dużo pracy, dużo czasu, dużo środków finansowych. Natomiast ogólnie rzecz biorąc, wyhodowanie takiego kurczaka nie jest rzeczą łatwą i nie jest rzeczą tanią. Domyślam się, że wy również planujecie w tym roku, przynajmniej niektórzy z was, że planujecie jakieś lęgi i zastanawiam się, czy będziecie kluć dla siebie, czy będziecie kluć na sprzedaż. Jak to wygląda? Jak to wygląda u was? Piszcie w komentarzach. Ja jestem ciekaw, czy moje kurczaki wejdą same do tego nowego kurniczka, czy będą próbowały wskoczyć na jego daszek. Spróbuję zostawić tutaj kamerę, ale to za chwilę, jak zaraz zacznie robić się ciemno, to one powinny już pomału gdzieś tam gromadzić się W okolicy tego kurniczka. A co tutaj się dzieje? A co tutaj się dzieje na zewnątrz? Szybki rzut okiem. Póki co przestały się nieść tutaj do tych gniazd. Ja im codziennie tutaj spulchniam, więc przychodzą sobie tutaj i grzebią. Widziałem, że dzisiaj zaglądały również do tego kurnika, mówię o nioskach, ale nie ma tutaj żadnych jajek. No i tam też jest tylko jajko plastikowe. A ja tutaj jeszcze mam troszeczkę pracy. Muszę troszkę uporządkować tutaj tunel foliowy. Zobaczcie, tutaj pod takim kartonem trzymam sobie ziemniaki. Z drugiej strony są buraki. No i jakoś przez zimę wytrzymują. Tutaj jest kapusta, co prawda kapusta o, już trochę zaczyna gnić. Ale nic, w środku na pewno jest jeszcze dobra. To jest kapusta i tak dla kurek, więc te zdrowe listki raz na jakiś czas po prostu im podaję. Przycupnę sobie tutaj teraz z kamerą. Przestanę rozmawiać i zobaczę, co one będą robiły. Czy będą już wchodziły do kurnika, czy jeszcze nie? Czy w ogóle zechcą do niego wejść? No zobaczymy, zobaczymy.
No i co? Nie wiem, czy widzieliście, czy nie, ale kurczaki nie weszły same do kurniczka, który im zrobiłem. Będą się musiały jeszcze trochę nauczyć. Ja dzisiaj pomogłem im wejść do środka. Jestem pewien, że za kilka dni same będą sobie potrafiły tutaj wejść. No nic, dzisiaj siedzą już na grzędzie i zobaczymy, co to dalej będzie. A póki co idę zobaczyć, jak tam kurki, bo wyłączyłem dzisiaj specjalnie światło na wybiegach, tak aby one szybciej wróciły do kurników. I ciekaw jestem, czy już są, czy jeszcze nie. Dlatego lecę, lecę. Mróz się, słuchajcie, wzmaga. To będzie bardzo mroźna noc. Dlatego, między innymi dlatego chciałem, aby kury szybciej wróciły do kurników, ponieważ w kurnikach jednak panuje przyjemniejsza atmosfera niż na wybiegu. Więc zobaczmy, jak wygląda sytuacja. O, ja na noc do tego kurnika tutaj, gdzie są zielononóżki, na noc dokładam jeszcze 3 kurki, tak aby w sumie było ich tutaj razem z kogutem 10. Widzę, że wszystkie są już w kurniczkach, więc za chwilę będę zamykał moje automatyczne drzwiczki, tak aby kurkom jak najszybciej zrobiło się ciepło w te kuperki. A wy, kochiny, nie róbcie takiej miny, tylko raz, raz do kurnika. Krysia, przepuść ich, przepuść ich. Rudy, maszeruj już, już maszeruj. Wieczorne sprawdzanie obecności. Szeregu zbiórka. Kolejno odlicz. Muszę je, słuchajcie, policzyć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. Nie, nie policzę, nie policzę. Dopóki one nie wejdą na grzędy i jakoś nie ułożą się, to nie jestem w stanie ich policzyć, ale idę do niosek.
A uniosek w kurniczku. Już prawie wszystkie kurki. Jedna jeszcze tylko łazikuje po wybiegu. No układać się, układać. Zagrzewać atmosferę. Szeregu zbiórka, moje nioski. Będziemy liczyć i wyciągać wnioski. Jakieś statystyki trzeba wyciągnąć. Ile jajek dzisiaj zniosłyście, a ile jedzenia zjadłyście. A gdzie wy wychodzicie? O, a co to za wieczorna eskapada z kurnika? Słuchaj. Jest zimno, wracaj. Wracaj, wracaj. Więc, a co ty masz na grzebyku? Chodź tutaj, chodź, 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 chodź. Co ona ma, zobaczcie. Zobaczcie, co ona ma na grzebyku. Nie rzucaj się, nie bój się. Nie bój się, bo ja sam w strachu. Zobaczcie. O, jakiegoś takiego ginzora. Pewnie została podziobana. Ależ się rzuca. Ależ jest to niesforne kursko. Nie da sobie pomóc. No idź, idź. A ty, Konrad? Cwaniaczku? Pilnuj porządku. Ile was tu jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Gdzie? Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy. No i teraz. Wycieczka. Nie, nie, to nie ma sensu. To nie ma sensu. Przyjdę do was za chwilę, a na razie zaglądnę do kredensu i pożegnam się z widzami. A w tym odcinku to już wszystko. Dziękuję wam za oglądanie. Pozdrawiam serdecznie wszystkich widzów z krajów z zagranicy, z Europy, z Azji, z Ameryki i z Afryki. Polaków na Bahajach, Polaków ciepłych i zimnych, pingwiny na Antarktydzie. Mówił do was Kazik. Idę teraz dawać w gazik. A my co? Widzimy się w kolejnym odcinku.